Jestem z powrotem przy rodzinie, która dostała korpus dodatkowy z ramkami. Minęły niecałe 2 tygodnie i dopiero dzisiaj był w nocy dość duży spadek temperatury. Mam nadzieję, że uda mi się Wam pokazać pszczoły w jakimś już kłębie. W odniesieniu do komentarzy, które były, zgadzam się ze wszystkim. Można tak było zrobić, jak piszecie. Jednak każdy pracuje i postępuje na pasiece tak, jak uważa. Są sytuacje, w których o właśnie widać już tutaj zawiązek tego kłębu. Są sytuacje, w których no, można postąpić niekonwencjonalnie. Ja, wiedząc, że tej pszczoły jest naprawdę dużo, czego nie było widać na poprzednim filmiku, między ramkami, między dennicą a ramkami od spodu, postąpiłem w taki sposób, a nie inny, żeby nie rozgrzebywać gniazda, nie ustawiać tego już inaczej i nie niepokoić tej rodziny, nie stresować. Za chwilę podłączę kamerkę endoskopową i pokażę Wam od strony wylotka między dennicą a ramkami od spodu, ile tej pszczoły jest, czy poszły w górę wszystkie, czy ułożyły ładny kłąb. Jeśli chcecie zobaczyć, co się dzieje z tą rodziną wiosną, jak się rozwija, zasubskrybujcie kanał. A jedną ręką to można najwyżej ją skręcić, zamiast daszek postawić. Podłączę, tak jak mówiłem, kamerkę. Tutaj jeszcze muszę Wam powiedzieć, że po odymieniu tej rodziny apiwarolem posypało się sporo warrozy. Nie były to jakieś ogromne ilości, jednak najwięcej w tej rodzinie było osypu warrozy. No i proszę bardzo, jak dzięki kamerce można pięknie zobaczyć rodzinę od spodu. Pszczoły, jak widzicie, są dość mocno pobudzone. Wcześniej nie mogłem Wam tego pokazać, bo nie zabrałem kamerki. Jednak to, co mogę powiedzieć, to pszczoły było tyle, że opierały się praktycznie o dennicę. Stąd była ta moja decyzja z postawieniem drugiego korpusu. Wiosną jeszcze nagram jakiś filmik z przebiegu rozwoju tej rodziny, jak przezimowała, jakie zużycie pokarmu miała. Za wszystkie komentarze dziękuję. Są to cenne informacje, wiadomo. Jeśli ktoś ma jakieś pytania, proszę o komentarz. Póki co dziękuję za oglądanie i do następnego. Pozdrawiam serdecznie.